A siema, witam was w recenzji gry na internecie. Ona wygląda, jakby to było normalnie gra do pobrania, ale jak macie dość pobierania strzelanek, to wejdźcie na stronę podaną w opisie i normalnie wystarczy tak realistyczna grafika, wszystko. Tylko teraz zrobię pauzę, jak wiem, który to guzik, ale zobaczę na Bandicamie. I poczekam, aż się naładuje. Okej, F osiem. Okej, dobra panowie, załadowało się, wybieramy drużynę. E, tutaj jest jeszcze, czekajcie, wybieram panowie. E, wybieramy sobie, naciskamy join. I to jest coś takiego jak ten. E, swojego okej. No i o to w tej grze chodzi. Do tej gry będzie link w, link w opisie. Nie będziecie musieli już pobierać strzelanek jakichś. Zagrajcie sobie na multi w to, zróbcie serwer. To jest łatwa i szybka gra. Fajnie, fajnie się gra. Zagram jeszcze tą rundkę i skończę. Można polatać helikopterami, samolotami i jeździć czołgami, ale ja tego nie będę prezentował, sami zobaczycie. Kurde, nie umiem strzelać. <laughs> Dobrze, no i dostaliśmy dwa X P i jeden Honor Points. No i te, e, o to w tej grze chodzi, to na razie.